Uśmiech się, bo już dobra czas. Zły duch mieszka tak daleko stąd. Miej chęć na miłosne gry. Słońce jest zawsze tam, gdzie pada deszcz. Więc nie bój się deszczu, bo ja jestem deszczem, co pada na twoje włosy i na twoje ręce. Więc nie bój się deszczu, bo ja jestem deszczem, co pada na twoje włosy i na twoje ręce.
Z Ewangelii według świętego Jana. Wieczorem, w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami. Przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: Pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana, a Jezus znowu rzekł do nich: Pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: Weźmijcie Ducha Świętego. Którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, dziś niedziela zesłania Ducha Świętego. Dlatego też mam na sobie czerwoną stułę, bo to znak, właśnie znak ognia, znaku Ducha Świętego. I dzisiaj właśnie szczególnie ten kolor jest charakterystyczny w liturgii. I dzisiaj w zesłanie Ducha Świętego ostatni odcinek naszego codziennika parafialnego. 66. Tak się złożyło, kiedy rozpoczęliśmy w marcu, w czasie epidemii, na początku epidemii, realizować ten pomysł ewangelizacyjny, żeby czytać Ewangelię i komentować. No i dzisiaj właśnie w zesłanie Ducha Świętego dobiegamy końca. Ale moi drodzy, spójrzmy właśnie najpierw na dzisiejszą Ewangelię. W niej jest taki schemat, który chciałbym przedstawić. Jakoś kiedy rozważałem, kiedy czytałem tę Ewangelię, to jakoś szczególnie mi się on rzucił w oczy i widzę pewną symbolikę. Zauważamy, że uczniowie, apostołowie byli zamknięci w pomieszczeniu. Tam, gdzie przebywali, drzwi były zamknięte. Pisze nam ewangelista Jan. Przychodzi Jezus, zmartwychwstały Jezus. Co robi? Otwiera zamknięte drzwi, przekazuje im pokój, prawda? Pokój wam, rzekł Jezus. Tchnął na nich ducha I potem ich posłał. Z konkretnym zadaniem. Tu w tej Ewangelii mamy powiedziane: weźmijcie ducha, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Kiedy na przykład patrzymy na posłanie Ducha Świętego opisane w pierwszym czytaniu, bo czytaliśmy dzisiaj drugi rozdział Dziejów Apostolskich, fragment tego rozdziału, to tam było powiedziane, że kiedy apostołowie otrzymali Ducha, to po to, żeby mówić, czyli dla mowy, dla dawania świadectwa, dla dobrego słowa, dla ewangelizacji. Tutaj także chodzi o słowo, chodzi o odpuszczenie lub zatrzymanie grzechów. Ale ja bym chciał, żebyśmy właśnie szczególnie zauważyli ten schemat. Drzwi zamknięte, jest lęk, strach, Jezus przychodzi, otwiera, obdarza pokojem, zapewnia o pokoju. Ten pokój jest wtedy w ludzkim sercu. Tchnie ducha, czyli dar do apostołowania, dar do odwagi. I później posyła z konkretnym zadaniem. I moi drodzy, kiedy dzisiaj przeżywamy zesłanie Ducha Świętego, chcę, żebyśmy na nowo, ciesząc się z tego bierzmowania Kościoła, z tej uroczystości, wspominając chrzest i bierzmowanie, które przyjęliśmy, może część z widzów jeszcze bierzmowanie nie przyjęło, ale chrzest na pewno, to żebyśmy również zauważyli ten schemat, który dzieje się w Ewangelii, również w naszym życiu. Tu jest pewna symbolika. Zostaliśmy, kiedy rozpoczynaliśmy nasz codziennik parafialny, to niejako zostaliśmy zamknięci przez izolację. Drzwi nasze były zamknięte. Mimo tego, że chcieliśmy, ale nie mogliśmy uczestniczyć w kulcie w takim wymiarze, w jakim to zawsze jesteśmy do tego przyzwyczajeni. Powiem, były limity, nawet i do 5 osób w kościele. W ogóle zalecało się, żeby zostać w domu, żeby nie wychodzić, żeby nie zarażać. To było zrozumiałe. Po to, żeby zaraza się nie roznosiła, żeby epidemia nie powiększała się, żeby też nie było zbyt wielkiej liczby ofiar. Więc zrozumiałe, że niejako przez sytuację, siłą rzeczy zostaliśmy zamknięci. Ale popatrzmy, dzisiaj w zesłanie Ducha Świętego jakby przestają obowiązywać wszelkie limity. Usłyszeliśmy w zeszłym tygodniu, jak premier ogłosił, że jeśli chodzi o kult Boży, o kościoły, oprócz tego, że musimy zakrywać nos i usta, trzymać ewentualnie jakiś dystans, to nie ma ograniczeń co do liczby osób w kościele. Czyli Jezus nam otworzył drzwi. Jezus przyszedł, mimo drzwi zamkniętych, otworzył nam te drzwi.
Jezus daje nam pokój. Nawet kiedy patrzymy na sytuację zachorowań, epidemii, pewnie to nie jest jeszcze koniec, o tym słyszymy, ale Jezus daje nam taki pokój, że mimo że spodziewaliśmy się gorszych efektów tego wszystkiego, to nie jest tak najgorzej. Możemy wyjść, możemy zacząć powoli normalnie funkcjonować. Pan Bóg nas chroni, to też i w Olszynie, czy w innych miejscowościach możemy też to łatwo zauważyć. I zobaczmy, otrzymujemy Ducha. Dzieje się to wszystko właśnie w zesłanie Ducha Świętego. Dzisiaj otrzymujemy Ducha. To nie jest uroczystość, która wspomina jakieś tam wydarzenie, które miało miejsce. To dzieje się tu i teraz. Zwłaszcza to dzieje się w czasie liturgii. Kiedy przychodzimy na Eucharystię, przychodzimy na mszę świętą, jesteśmy obdarowani i także sięgamy pamięcią, co wspomniałem przed chwilą, do naszego chrztu i naszego bierzmowania, kiedy w sakramentalny sposób, w sposób taki bardzo pełny, zostaliśmy obdarowani, napełnieni, staliśmy się świątynią Ducha Świętego. I Jezus nas posyła. Po to nam otwiera drzwi, po to dał nam ten czas na refleksję, po to obdarza nas pokojem, daje nam taki pokój wewnętrzny, daje nam taki też pokój, proszę zobaczyć, taka może inne porównanie, na pewno martwiliśmy się, że grozi nam susza. Pewnie, że jeszcze i ona jeszcze, pewnie jeszcze jest, ale modliliśmy się, prosiliśmy o deszcz i ten deszcz przyszedł. To nam pokazuje, że Jezus nas przez ten deszcz też obdarowuje pokojem, że nie musimy się aż tak nadto martwić o te sprawy przyziemne, te sprawy, które tyczą naszego funkcjonowania ziemskiego, jedzenie, picie i tak dalej. Prosimy, Jezus nam daje, ale posyła nas, żebyśmy zatroszczyli się o sprawy Królestwa Bożego, o sprawy nadprzyrodzone. Dlatego, moi drodzy, chcę, żebyśmy dzisiaj to posłanie usłyszeli, żebyśmy to posłanie poważnie, na serio wzięli do swojego serca. Jezus mówi: idź, walcz z grzechem, to jest zaraza. Największa zaraza, która trawi dzisiaj człowieka, nie tylko dzisiaj, od zawsze, która trawi świat, to jest grzech. Grzech noszony, grzech niewyznany, grzech, który jest lekceważony przez ludzi, niezauważany, z niechęci często, bo nie chcę, bo uważam, mam inne swoje prawo. Jezus mówi: idź. I daje nam ducha, żebyśmy ukazali ludziom, gdzie jest grzech i żeby z tym wirusem walczyć. Jezus nas posyła, tak jak apostołów w Dziejach Apostolskich, o czym właśnie już też wspominałem. Wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym i zaczęli mówić obcymi językami, ale zaczęli mówić, prawda? Jezus chce, żebyśmy mówili prawdę, mówili o Królestwie Bożym, żebyśmy sami byli słowem, żeby nasze życie było słowem, które ludzie, patrząc na nas, słuchają orędzia o Królestwie Bożym.
Moi kochani, tak na podsumowanie chciałbym tutaj jeszcze raz pokazać postać sługi Bożego, już niedługo błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego, prymasa tysiąclecia. W czwartek obchodziliśmy jego 39. rocznicę śmierci, w tym właśnie przygotowaniu do beatyfikacji. Także podczas nabożeństw fatimskich, też przy innych okazjach, przy innych okolicznościach, chcę, żebyśmy wracali do ABC społecznej krucjaty miłości, którą opracował ksiądz prymas Wyszyński, chcąc nasączyć polską ziemię miłością. Bo to nie był bojownik polityczny, antykomunistyczny, tylko bojownik o miłość, bojownik o godność człowieka. I tych punktów jest 10. Przytaczałem je na nabożeństwie fatimskim, będziemy przecież je też rozważali, kiedy będziemy się spotykali 13 każdego miesiąca. A dzisiaj takie dwie myśli. Proszę pozwolić, skoro dzisiaj mamy 31 maja, no to weźmiemy trzeci i pierwszy punkt, czyli 31, trzeci i pierwszy punkt tej ABC społecznej krucjaty miłości. Więc jaki jest trzeci? Mów zawsze życzliwie o drugich. Nie mów źle o bliźnich. Napraw krzywdę wyrządzoną słowem, nie czyń rozdźwięku między ludźmi. To jest właśnie stanie się słowem Boga. To jest właśnie to zrealizowanie posłania. Znowu wracamy do Dziejów Apostolskich. Zostali obdarowani i Duch pozwalał im mówić. Co to znaczy mówić? Dobrze mówić? Prymas Wyszyński nam podpowiada. Mów zawsze życzliwie o drugich, nie mów źle o bliźnich. Warto sobie podjąć takie zadanie apostolskie. No i teraz pierwsze. To było trzecie. Pierwsze. Szanuj każdego człowieka, bo Chrystus w nim żyje. Bądź wrażliwy na drugiego człowieka, twojego brata i siostrę. Także bardzo piękne, prawda? Jakże będąc napełnionym Duchem Świętym można w ten sposób pięknie pachnąć Chrystusem. Takie proste sprawy, a mogą przemienić świat. Marzymy, żeby ten świat stał się inny, żeby bardziej była szanowana godność człowieka, osoby ludzkiej, żeby mniej było mieć, a więcej być, prawda? Posługując się słowami Jana Pawła II, żeby było więcej szacunku, więcej miłości. No to jest właśnie to. Warto te zasady wprowadzać w swoje życie. Zapraszam do lektury tych zasad ABC Społecznej Krucjaty Miłości. Zapraszam na nasze nabożeństwa fatimskie, bo będziemy sobie w tym roku je analizowali, rozważali, pochylali się nad nimi, też na podstawie różnych fragmentów Pisma Świętego, Biblii. Przecież kardynał tego nie wyssał sobie z palca, tylko to jest na podstawie oczywiście objawienia Bożego, tylko taki prosty, piękny język, taki bardzo praktyczny napisane.
Moi kochani, tak jak wspomniałem, dzisiaj jest ostatni odcinek Codziennika Parafialnego. Tak symbolicznie zamykam moją agendę, którą się posługiwałem właśnie w czasie czytania Słowa Bożego, w czasie tych rozważań. Chcę w tym miejscu bardzo Wam podziękować za te 66 spotkań. Wiem, że były osoby bardzo wytrwałe, które sobie ceniły to czytanie Pisma Świętego, ten komentarz. To już jakby traci w tym momencie swój sens, kiedy możemy się gromadzić w Kościele, kiedy nie mamy limitów. Nikomu już nie jest zabronione, żeby przyjść do Kościoła ze względu na epidemię, przynajmniej na dzień dzisiejszy, na tę chwilę. Dlatego lepiej, żebyśmy się spotkali w Kościele, niż na kanale YouTube'a przez naszą stronę internetową. Aczkolwiek, gdyby taka sytuacja zaistniała, to oczywiście do tego wrócimy. Ale bardzo dziękuję za te 66 spotkań. To dużo. To była dla nas wielka radość, wielki zaszczyt, że mogliśmy w ten sposób dotrzeć z Ewangelią do waszych domów, przeczytać właśnie fragment czytania czy Ewangelii z dnia każdego, skomentować, odnieść do życia. Robiliśmy to we trzech i chyba zauważyliśmy, że każdy to robił inaczej. Ale to jest to właśnie bogactwo. Dlatego chcę bardzo serdecznie w pierwszym rzędzie podziękować księdzu Jakubowi, naszemu wikariuszowi, który ogrom pracy tu włożył. Oprócz komentowania słowa, czytania słowa, to zajmował się całą sprawą techniczną, czyli obróbką naszych nagrań, wstawianiem do internetu i tak dalej, więc bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za tę pracę ewangelizacyjną. To jest też takie właśnie, to nie był obowiązek, to nie był nakaz, to było poczucie ducha, czy tchnienie ducha, żebyśmy w ten sposób mogli działać. Bardzo serdecznie również dziękuję księdzu Romanowi Wróblewskiemu, który będąc tam w Miami, w Stanach Zjednoczonych, też od początku z wielką radością podjął się tego dzieła i bardzo regularnie wykonywał te swoje zadania, kiedy układaliśmy grafiki, zawsze pokornie wszystko akceptował i z wielką radością, tak to wyczuwałem, przyłączył się do tej inicjatywy. To nasz człowiek, przecież syn tej ziemi, olszyńskiej ziemi, więc tym bardziej cieszę się, że chciał, jakby wdzięczny za dar wychowania tutaj w Olszynie, urodzenia, jakby właśnie odwdzięczyć się przez słowo, przez uczenie nas, ja sam się tego uczyłem, dzięki niemu modlitwy Słowem Bożym, Pismem Świętym. Z wielką radością i z wielką przyjemnością dzisiaj w naszym codzienniku, zamykając ten cykl, chcę powiedzieć na koniec: zostańcie z Bogiem.
Więc nie bój się deszczu, bo ja jestem deszczem, co pada na twoje włosy i na twoje ręce.